Siema! Zadanie siódme, egzamin ósmoklasisty. No i teraz mamy zadanie znowu, prawda, fałsz. Wiem, wiem, spoko, nie lubicie. Bardzo mi przykro jest to słyszeć, ale te zadania przeważnie są bardzo proste. No jedynie co, to trzeba podjąć poprawnie dwie odpowiedzi, żeby dostać tylko jeden punkt. No okej, spoko, jest to smutne, ale razem sobie poradzimy. Co my tu mamy? Liczbę 404, czyli jeszcze damy radę to policzyć chwilę. Nie jest to wysoka liczba. Można zapisać w takiej postaci. Spoko. I teraz mamy ocenić prawdziwość takich zdań, że resztą z dzielenia liczby 404 przez 19 jest 5. Kurde, ziomeczki. Jedziemy. 404 podzielone na 19. No i najzwyczajniejszy na świecie słupek. W 40 mieszczą się dwie dziewiętnastki. Dwie dziewiętnastki to jest 38. Jak odejmę od 40, to zostaje 2. Jak spadnie czwórka, to w 24 mieści się tylko jedna dziewiętnastka. I jak ją tutaj wpiszę i odejmę, no to zostaje faktycznie reszta 5, bo już nie ma co spaść. Dziewiętnastki w piątce nie zmieszczę. Odpowiedź jest prawdziwa. To było podane w treści zadania. No pierwsze pytanie za darmo. Co oznacza ten zapis? 21 razy 19 plus 5. No on oznacza po prostu, że tę liczbę mogę zapisać jako 21 dziewiętnastek dodać 5 albo 19 dwudziestek jedynek dodać 5. Czyli jakbyś pakował ciastka do 21 miejscowych kartoników, no to w każdym takim kartoniku, znaczy nie, no w każdym byś zmieścił 21 ciastek, czyli kartoników miał być 19, no i 5 ciastków by ci zostało, mógłbyś sobie zjeść. Natomiast jakbyś ładował te ciastka do kartoników, które pomieszczą ich tylko 19, no to wtedy musiałbyś mieć 21 takich kartoników, ale i tak by ci 5 ciastków zostało. Proste. Każdy rozumie. Zostają ciastka, są fajnie, tak? Jest fajnie. Nie zostają, nie jest fajnie. Chyba że ktoś nie lubi ciastek. No to jest socjopatą i trzeba by się zastanowić, o co z nim chodzi. No ale dobra, na pewno lubi matematykę, więc wtedy jest jeszcze ok, nie? Każdy, kto lubi matematykę, jest normalny. Liczbę 404 zmniejszmy o 5, to otrzymamy liczbę podzielną przez 21. Policzymy sobie. 404 odjąć 5 równa się 399. Pytanie było, czy otrzymamy liczbę podzielną przez 21. Zrobimy sobie inaczej. 21 razy 10 to jest 210. Czyli mogę sobie odjąć to 399. Zostanie mi, spoko, zrobimy najprościej jak się da, czyli sobie w słupku policzę. 9 odjąć 0 to jest 9, 9 odjąć 1 to jest 8, 3 odjąć 2 to jest 189. I teraz pytanie, czy ja od 189 mogę odjąć jakieś dwudziestki jedynki. No i zobaczcie, że 10 nie mogę, bo to było 210. No to może sobie sprawdźmy, ile to jest 9 dwudziestek jedynek. No żeby to sprawdzić, sprawdzam w słupku. No mam nadzieję, że tego nie muszę tłumaczyć adeptom, którzy oglądają egzamin ósmoklasisty, a właściwie rozwiązania zadań. Jeżeli muszę tłumaczyć, jeżeli nie rozumiesz, co tutaj się wydarzyło, nie przejmuj się. Zostaw suba, kliknij dzwoneczek, żebyś wiedział, kiedy pojawią się kolejne filmy i nie przejmuj się, jak będziesz jako tako pracował, to do egzaminu powinieneś bez problemu nauczyć się wszystkiego i dostać jako taką ilość punktów, a jak się przyłożysz bardzo, to nawet bardzo dobrą ilość punktów i będzie wszystko ok.
No ale teraz zobaczcie, że ustaliliśmy, że 9 dwudziestek jedynek to jest idealnie 189. Czyli ja idealnie mogę to odjąć i wychodzi 0. A 0 oznacza, że jeżeli tę liczbę zmniejszymy o te 5, to faktycznie otrzymamy liczbę podzielną przez 21. I to jest prawda. I dodatkowo od razu można było powiedzieć, że to jest prawda, bo tutaj mieliśmy zapis tej liczby. Ta liczba jest o 5 większa od liczby podzielnej przez 21 i podzielnej przez 19. Powiem więcej. 21 to jest 7 razy 3. A w takim razie, jakbyśmy tę liczbę pomniejszyli o 5, to otrzymamy liczbę podzielną i przez 21, i przez 7, i przez 3. I to są właśnie zasady podzielności, które też powinniście mieć opanowane, ale jak ty akurat tego nie potrafisz, nie przejmuj się, już powinieneś wiedzieć, co masz robić. Zostaw dzwoneczek i zobaczysz, że wspólnie uda nam się wszystko opanować. Dajcie znać w komentarzu, czy to zadanie jest proste, czy sprawiło Wam kłopot. Bardzo mnie to interesuje. Jestem ciekaw, jak sobie radzicie z tej matematyki i jak mogę Wam pomóc jeszcze bardziej. A póki co, trzymajcie się. Na razie.